Film Konklawe jest po prostu do obejrzenia w kinie. Siemano drodzy widzowie, z tej strony Przemo. Późna już godzina 10 po północy. Właśnie wróciłem z kina z filmu Konklawe. Uff. Film bardzo dobry. Film, o którym słyszałem już gdzieś od 2 tygodni i kolega w pracy, dzięki Kazik, <laughs> polecił mi ten film. Byłem z jedną osobą na tym seansie i bardzo nam się ten film podobał. Film osobiście myślałem, że będzie kontrowersyjny. Kontrowersyjny nie jest, ale porusza dosyć mocne i poważne tematy, jeśli chodzi o Kościół katolicki, o wiarę i o tym, co się dzieje za zamkniętymi drzwiami głosowania na papieża podczas konklawe w Watykanie. Film jest bardzo ciekawy. Rola Ralpha Fiennesa, czy tam Fiennesa, jak się go mówi, z listy Schindlera bardzo nam się osobiście podobała, mi i tej osobie. <clears throat> Kino było prawie pełne i wszyscy ten film oglądali w ciszy, w skupieniu, bo ciągle na początku nie wiadomo, w jakim kierunku ten film się potoczy, a gdy już wiemy, o co mniej więcej chodzi, to do końca nie wiadomo, jakie będą sceny, co będzie, co się wydarzy. Ciężko naprawdę jest się domyślić i jak ostatecznie ten film się skończy. Także film ogólnie nie ma jako takiej akcji jak w Mission Impossible, <laughs> ale jest naprawdę bardzo fajne, ciekawe napięcie. Niestety pod koniec filmu według mnie osobiście to napięcie chyba troszkę zwalnia, ale na sam koniec tylko i troszkę zakończenie mnie rozczarowało. Szkoda, że poszło w tą stronę, a nie w inną, ale film i tak jest mocny, warty obejrzenia, przede wszystkim właśnie w kinie, bo największą robotę robią tam efekty dźwiękowe, gdy jest cisza i gdy na przykład nic nie mówią, tylko nie wiem, słychać, że zamykają drzwi, nie wiem, no nawet biorą kartkę, dają podpis i te efekty dźwiękowe dają naprawdę duszę i klimat temu filmowi. Dzięki temu jest pewnie taki wciągający. Dużo starszych osób było też na tym filmie, bo mówią tam w różnych językach, ale napisy są w kinie po polsku i mówią bardzo powoli, bardzo wyraźnie i Każdy według mnie zdąży odczytać napisy i nie będzie się męczył, że szybko mówił i nie wiadomo, o co chodzi. Także jeśli lubicie spokojne filmy z elementami napięcia i do końca nie wiecie, jak się film zakończy, ale chcecie podczas seansu sami kombinować, czy byłoby tak, czy tak, czy to pójdzie w tą stronę, czy w tą, czy osoba jest w jakimś pomieszczeniu, znajdzie to lub tamto. Także jeśli lubicie podczas seansu bardzo dużo się sami domyślać, to ten film jest dla Was. Ciężko to nazwać jakimś thrillerem psychologicznym, albo tak, ale taki, nie wiem, to kryminał też nie jest. Ciężko w ogóle nazwać jakiś, nie wiem, polityczny obyczaj, religijny, coś takiego. Osobiście moja ocena, drodzy widzowie, 9 na 10. Bardzo fajny. Raz na jakiś czas na pewno do tego filmu wrócić. Ale nie jest to oczywiście jakiś masterpiece, arcydzieło, dlatego nie ma oceny 10. Jutro idę, w sumie już dziś, bo minęła północ, do kina na Gladiatora dwójkę z Denzelem Washingtonem. No cóż, mam nadzieję, że będzie film dobry. Kuzyn do mnie dzwonił, bo był dziś w kinie i miał mi powiedzieć, czy film się podobał, ale się nie dodzwonił, bo w tym momencie byłem na konklawę i dźwięk był w telefonie wyłączony, ale że już jest północ, to nie będę go budził. <laughs> Okej, także polecam osobiście i fajne kostiumy, fajny montaż, muzyka dosyć ciekawa. No i taka konspiracyjna treść, że rzeczywiście do końca nie wiemy, co jest. Film porusza, tak jak mówiłem wcześniej, ciężkie tematy dla Kościoła katolickiego, ale one nie są osobiście kontrowersyjne. To, co już chyba kontrowersyjnego było w Kościele katolickim, to dużo osób się po prostu do tego przyzwyczaiło i już na takie niektóre rzeczy, nawet jak coś słyszy, że to się dzieje u nich w mieście, czy tam na wiosce, to macha ręką. <laughs> No niestety, no ale jak sam film mówi, to oczywiście możemy bardzo głęboko wierzyć w Jezusa, w Boga, ale oczywiście wszyscy jesteśmy grzeszni i nawet tacy księża to mają jakieś tam, mogą mieć no, na koncie jakieś małe swoje grzeszki. Polecam, film daje konkretnie do myślenia. Trzymajcie się i pozdrawiam. No cóż, a niedługo na moim kanale recenzja Gladiatora dwójki. Hej, hej, cześć.